Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, co będzie się działo, jakie aspekty się pojawią tutaj, czego się obawiać, a co będzie sprzyjające. Tego dowiecie się za chwilę. Ja jak zwykle Wam dziękuję za to, że jesteście, wspaniale komentujecie, no i tutaj bywacie na kanale, jest mi niezmiernie miło. Zobaczmy zatem, czego możecie konkretnie się spodziewać. Już patrzymy dla Was. I tak, single. 8 denarów, osoby zajęte, kapłan, osoby szukające pieniędzy, pracy, kochankowie, osoby mające pracę, rydwan, kasa, czyli finanse, karta śmierci, totolotek, wędrowiec, seniorzy mają czwóreczkę mieczy, atmosfera tygodnia to giermek pucharowy oraz umiarkowanie to tutaj zdrowie. A więc układ troszeczkę mieszany, nieco konfliktowy w pewnych aspektach, ale nie jest taki zły, jakby się wydawało. Zaczynamy od singli, którzy to mają fajną kartę, bo mają ósemkę denarową. Ona owszem jeszcze nie oferuje nam super relacji, zakochania, romantyzmu, ale może być kluczem tutaj nasza praca lub finanse, jeśli chodzi o spotkanie kogoś ciekawego. Karta mówi o pracy, czyli pracowaniu nad sobą, nad znajomością, raczej na razie kumpelstwo, znajomość, ale z tego może coś wyniknąć ciekawego. Natomiast mamy kapłana dla osób zajętych i kapłan to stabilizacja, ale też wiara, pokora, cierpliwość. A więc w tym tygodniu musimy być cierpliwi, jeśli chodzi o partnera, o pewne sprawy. Jeżeli będziemy czuć się zagubieni, zagubione, tu warto iść po poradę. I karta kapłana mówi o przewodniku, który nam może pomóc. Natomiast w tym tygodniu też w ogóle możemy nawiązać bardzo ciekawą, duchową relację z partnerem, partnerką. Po prostu możecie na tym poziomie fajnie się do siebie zbliżyć. Natomiast kochankowie, na aspekt oczywiście poszukiwania pieniędzy, pracy jest kartą wskazującą na to, że będą trudne wybory, będziemy kierować się emocjami i powinniśmy. Dlaczego? Bowiem tylko serce odpowie nam na pytanie, czy dana ścieżka, opcja jest dla nas dobra, czy też nie. Jeśli mamy tutaj pracę, mamy rydwan, kartę ruchu, wiadomości, zmian, może być tutaj też podróż służbowa, no i generalnie karta wzywa do odwagi, do działania, do kierowania się też rozumem oraz sercem jednocześnie, gdzie musi zachowana zostać równowaga, byśmy nie popełnili błędów.
Finanse. I tu mamy kartę śmierci, ale też mamy wędrowca, jeśli chodzi o aspekt totolotka, więc dwie karty specyficzne. Wędrowiec, jeśli chodzi o totolotka, mówi o lekkości, czyli nie skupiałabym się mocno na tych grach hazardowych, raczej podeszła, a raz kozie śmierć, można zaryzykować, można eksperymentować, ale nie za mocno też bym powiedziała i by nie być tym tak zwanym głupcem. Nie przegiąć, kolokwialnie mówiąc. Finanse tu się pokazują zmienne, a więc owszem, mogą być gwałtowne przypływy, ale mogą też gwałtowne odpływy, wydatki, zmiany, transformacje i coś z przeszłości może nam pomóc, jeśli chodzi o kwestie finansowe. A aspekt seniorów to czwóreczka mieczy. Jest to karta snu, karta odpoczynku, karta szpitala czasem, karta zdrowotna i oddalenia się, odwrócenia od czegoś, kogoś, raczej spowolnienie w relacjach jakichkolwiek tak naprawdę, chęć oderwania się, zyskania siły, rekonwalescencji, a więc będziemy odwróceni lub otoczenie też w jakimś sensie będzie od nas odwrócone, co da nam spokój, który jest potrzebny właśnie do realizacji jakichś planów. Natomiast atmosfera całego tygodnia to giermek pucharowy. On mówi nam o serdeczności młodych, młodszych osób lub kogoś o dobrym sercu. Może oznaczać zaproszenie, propozycję, prezent. No i zdrowie. Umiarkowanie wskazuje przede wszystkim na aspekt związany z równowagą, a więc dbajmy o zachowanie równowagi między ciałem, duchem oraz umysłem. Także tutaj umiarkowane ćwiczenia, umiarkowana dieta, wszystko co chcemy robić musi być elastyczne, kompromisowe i to zdrowie w ogóle będzie wymagało od nas kompromisu, ale na tym bardzo dobrze wyjdziemy. Uważajmy na biodra, stawy, równowagę, błędnik i ogólnie piersi, tak tutaj u kobiet oczywiście gdzieś tam kwestia związana właśnie z utrzymaniem odpowiedniej równowagi, balansu. Tak więc dbajcie o siebie, będzie dobrze. Myślę, że układ się spodobał. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego. Hej, idziemy dalej. Idziemy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję oczywiście jak zwykle za przepiękne tutaj komentarze, za to, że działacie, komentujecie, właśnie bywacie na kanale, no i mnie duchowo wspieracie. Zobaczmy, jakie karty dla Was się pojawią. Już patrzymy.
I tak, single, dwójeczka denarów, osoby zajęte, 4 puchary, osoby szukające pieniędzy, pracy, świat, osoby mające pracę, 7 mieczy, finanse, król pucharowy, totolotek, królowa pucharów, 6 pucharów dla seniorów, atmosfera tygodnia, 5 pucharów, no i aspekt zdrowia to władczyni. No i układ jest dobry, myślę, że ciekawy, tam jeden tylko taki aspekt troszeczkę spadkowy, ale dacie radę, będzie fajnie, zobaczycie. Myślę, że dwójeczka denarów jest ciekawą kartą dla singli. Dlaczego? Bo może jeszcze na razie nie dokonacie wyboru, jeśli chodzi o opcję znalezienia kogoś, czy dokonanie w ogóle wyboru na przykład między dwiema osobami. Natomiast możecie fajnie balansować. Karta koordynacji, karta równowagi, którą trzeba zachować i na razie właśnie, by mieć jakąś pewność, musimy trzymać dwie opcje, dwie osoby, dwie relacje w rękach, by właśnie ocenić je i dokonać właśnie wyboru. Raczej chłodne, kalkulujące relacje, ale z nich może coś wyniknąć ciekawego, dlatego musicie wszystkim właściwie sterować. Natomiast jeśli mamy tutaj kogoś, 4 puchary dla Was jest kartą oczywiście trochę apatii, spowolnienia, zblokowania. Może chodzić o Was, ale może też chodzić o kogoś z Waszego otoczenia i w ogóle o miłość, tak? Tkwienie w przeszłości, melancholii, która nie będzie pozwalała teoretycznie na rozwój, a możecie się rozwijać, a więc tutaj nie ma tak, że jakby relacja będzie zatrzymana faktycznie, tylko tu może chodzić o przeszłość, o wspominanie czegoś, gloryfikowanie czegoś, czego nie ma, a nie patrzenie na to, co możemy zrobić, czy co jest do zrobienia. Natomiast świat dla osób szukających pieniędzy, pracy jest kartą świata, właśnie ruszenia w świat. Fajna karta dla osób, które chcą wyjechać, zdobywać nowe rejony, ryzykować. Jest to karta pomyślności, karta podróży, wiadomości z daleka i dobrej współpracy, obojętnie z kim ona będzie, będzie korzystna. Natomiast siódemeczka mieczy dla osób mających pracę jest kartą sprytu, przebiegłości, intelektu. Warto się nim teraz posłużyć, by jakieś okazje wykorzystać dla siebie, zdobywać informacje, ale też musimy uważać na plotki, na plotkarzy, plotkarki, osoby, które wyciągają informacje i na osoby, które mogą intrygą powodować chaos. No i uważajcie, żebyście nie stracili też pieniędzy, tak? Możecie zyskać, ale też i stracić. Natomiast finanse. Król pucharowy i totolotek, królowa pucharów. Mamy karty emocjonalne na aspekt racjonalny, to znaczy, że powinniśmy kierować się sercem, emocją, przeczuciem.
W finansach w ogóle może nam pomóc tutaj mężczyzna, jakiś doradca, prawnik, urzędnik. Możemy też liczyć na czyjś gest. W totolotku no, mamy kobietę, tak? No to tutaj możemy iść na przykład tam, gdzie kobieta jest, tak? Nie wiem, krupierem, może być osobą przyjmującą losy, lub kobieta wypełnia nam kupon totolotka. Tak czy owak, jakieś przypływy mogą być, może nie gwałtowne, ale jest to karta pozytywnych emocji. 6 pucharów dla seniorów. Fajna karta rodziny. Myślę, że ten czas spędzicie i powinniście spędzać z rodziną, nie oddalać się od niej. Karta owszem przeszłości i spraw, które mogą wracać do Was. Natomiast karta dzieci, serdeczności, uprzejmości, miłości, zaproszeń, gestów, dobrych słów i naprawdę ciepłej atmosfery. Natomiast tutaj atmosfera samego miesiąca dla wszystkich, piątka pucharowa no jest kartą jakiegoś rozczarowania, tak? No piątka pucharów, dwa puchary upadły, są rozbite, rozpaczamy nad nimi, ale są też trzy, które no tutaj po prostu jeszcze są do, znaczy przepraszam, trzy są rozbite, dwa stojące z tyłu. Czyli to są dwie opcje, dwie możliwości, które możemy wykorzystać i nie powinniśmy płakać czy rozpaczać nad jakąś sytuacją, nawet jeśli jest trudna, bo jeszcze coś możemy zrobić i na przykład to wyrównać straty. No i władczyni. Władczyni w aspekcie oczywiście zdrowia. Mówi o gastryce, przemianie materii, obfitości, tak? Czasem jest kartą nadobfitości, czyli na przykład nadwagi, no i na tą wagę musimy uważać, bo może być ona idącą w górę, wzwyż lub po prostu też niedowaga. To są zaburzenia metaboliczne różnego rodzaju i różne skrajności mogą występować. Karta obfitości, karta dobrych wiadomości, rekonwalescencji, pomocy, opieki, dobrych wiadomości ogólnie, świetna karta na macierzyństwo. Warto tutaj mimo wszystko pilnować spraw hormonalnych, kobiecych, ale głównie materia, tak, gastryka odegra główną rolę. Natomiast jest to karta sprzyjająca, regeneracyjna i dająca dużo optymizmu. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej. Do bliźniąt biegniemy do bliźniąt. Już patrzymy, drogie bliźnięta, zaraz zobaczymy, co tam u Was. Już patrzymy. Bardzo dziękuję oczywiście, że jesteście. Cieszę się, że jesteście wspaniale, że komentujecie, bywacie na kanale, oglądacie moje filmy. No i Dziękuję za subskrypcję oczywiście. Spójrzmy zatem, czego możecie się spodziewać i jakie aspekty się pojawią. Dla singli mamy dwójeczkę mieczy, dla osób zajętych król mieczy, osoby szukające pieniędzy, pracy, władca, osoby mające pracę, moc, osoby tutaj zastanawiające się nad finansami, diabeł, gwiazda na gry tutaj losowe, bardzo fajna karta, seniorzy 4 denary, atmosfera całego tygodnia to 8 buław i dwójeczka buław na zdrowie. <clears throat> No i układ jest troszeczkę mieszany, w pewnym sensie blokujący, ale te wszystkie blokady można pokonać. Zaraz się dowiecie dlaczego i jak. Zaczynam od pierwszej blokady. Tu mamy blokadę dwójeczki mieczy. Ona jest kartą takiego zblokowania, tak u Ridera Waite'a to tam ta kobieta ma te miecze tak skrzyżowane. Oczywiście ta przepaska na oczach. No i o co chodzi? No i tak generalnie mamy singli, no to będą zblokowani, bo będą niezdecydowani, tak? Wybrać tę osobę, tamtą, szukać, nie szukać. Dylematów może być wiele, bycie w jakimś trudnym położeniu będzie tylko położeniem teoretycznym, bo jako sama karta jest kartą porozumienia i jeśli będziemy kierować się intelektem, jesteśmy w stanie dogadać się z kimś, wyjść poza ramy, poza ograniczenia, dojść do konsensusu. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy króla mieczy, ten król jest kartą surową, troszeczkę musimy uważać teraz na relacje damsko-męskie, szczególnie na dialogi z mężczyznami lub jakiś problem przez mężczyznę. Karta sarkazmu, docinek, niestabilności do końca, czasami niepoważnego podejścia do drugiej osoby lub żartobliwe, które może nas denerwować i które może skłaniać nas do konfliktu. I z królem mieczy się nie walczy, z królem mieczy się rozmawia, mimo wszystko inteligentnie. No i tutaj uważajmy na obietnice, bo król mieczy może ich niestety do końca nie dotrzymywać. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy kartę władcy. Władca jest świetny, uważam, że super karta dająca pozycję, stabilizację, jeśli jednak weźmiemy się za robotę. Czyli jeśli chcemy założyć firmę, musimy tutaj zakasać rękawy i zrobić wszystko, by ona działała właściwie. Możemy też podjąć ciekawą współpracę z kimś, kto będzie dla nas opoką, osobą, która będzie wspierała, ale też i dużo wymagała. Jeśli mamy pracę, mamy kartę mocy, tutaj z kolei kobieca energia, musimy uważać na konflikty z przełożoną, z osobami władczymi. To czas także działania, zakasania rękawów, tak, ale też tak naprawdę karta, która wskazuje na to, że musimy opanować swoje lęki i domagać się swojego.
Finanse, diabeł. No i mamy tutaj totolotka na gwieździe. Gwiazda, spełnienie marzeń. Grałabym przy tej karcie, ale też uważała na zbytnie fantazjowanie, tak? Na pokusy, na okazje jakieś, tak? Owszem, grałabym tradycyjnie po swojemu, nie za dużo czekała na efekty, ale uważajmy, bo w finansach możemy być oszukani lub sami siebie możemy oszukać. Także jest to karta wpadnięcia w kłopoty przez własne pożądliwe nastawienie lub chciwe. Seniorzy, 4 denary, zablokowani, mogą być skupieni na sobie, tacy oddaleni, ale też musicie uważać, kochani, bo możecie mieć w ogóle relacje z ludźmi takie spięte, napięte, ktoś może być chytry wobec was, nieuczciwy, no i tu możecie właśnie izolować się albo przez kogoś, albo sami mieć jakieś blokady przed innymi. Karta zachęca do wychodzenia poza nawias, poza schematyczne, komfortowe myślenie, ale jednak możemy tutaj bardzo mocno chcieć trzymać się swojego i nie przekraczać właśnie owych granic. Natomiast ósemeczka buław na atmosferę całego tygodnia to karta ruchu, karta zmian, karta wiadomości, podróży lub zmiany miejsca zamieszkania. A zdróweczko, dwójka buław, także pojawią się jakieś dwie opcje dotyczące leczenia, terapii, lekarzy, badań, nad którymi trzeba się zastanowić. Natomiast jest to karta myślenia, ale też i działania bardzo szybkiego. Może być też tutaj podróż w ramach kwestii zdrowotnych, która odegra ważną rolę. Uważajmy na stany zapalne, stany podgorączkowe, bóle mięśniowe, kości, no i ruch, układ ruchu jest tutaj troszeczkę zagrożony, ale też przy tej karcie warto na przykład działać, czyli na przykład zacząć ćwiczyć, jest to dobra karta, by w ogóle coś zrobić dla siebie, otworzą się nowe możliwości i związane z tym wybory. Będzie dobrze, wierzę w Was. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, hej!